Hej, siemaneczku ludziska, na tej ładnej górce raz z Fejmim.
Dobry.
Czaj, czaimy się tu pod bazą i chcemy y, zrajdować B S T cztery, więc, więc jeszcze może ci dam żelazo.
Więc... Więc skocz.
<laughs> A jak nie zaskoczę? Czekaj, rozpęd wezmę.
Ty, tylko w odpowiednim tym momencie spacja ciśnij, żebyś w ogóle wyskoczył.
<laughs>
<laughs> Ja ci kibicuję, pamiętaj, Adam Małysz, nie jak cię uczyłem.
Dobra, to lecę. Uuuu. Nie dolecę!
O kur...
E, tam. Ty, ale nie, nie umarłem. <laughs>
Ale kurwa, daleko ty żeś wylądował.
No.
O kurwa, to będzie trzeba jeszcze wyższe zrobić. No to chuj. To ty tam się baw.
Ale została mi tak ostatnia kreska życia.
Tańcuj z wiertłami.
W sumie.
Ale tam jest wyżej, nie?
Oh yeah, that was good.
Jakbyś chciał.
To ja przerwę nagrywanie, a ty zrób większą tą tą. I zaraz podejmujemy kolejną próbę. Okej, jest druga próba, jest trochę wyżej. Ale może poczekam, aż mi się życie naładuje, co? Bo mam tak jeszcze sześćdziesiąt dziewięć sekund do końca.
No dobra.
Dobrze było jakby... Ale nie, no stąd już...
Al albo czekaj, teraz ja skoczę. Masz itemki.
A, no dobra.
Ciekawości zobaczę, jak to jest.
Jak to jest?
Tylko nie spadnie, bo będzie stypa, nie?
Ja, ja popatrzę. <laughs>
Czekaj, jak tu skoczyć? Tu jest tak, dobra.
Z tego rogu.
O kurw... Prosto do dziury, nie!
O ja. A już...
Myślałem, że do dziury wpadnę.
Już padłeś. Je, jeszcze, jeszcze wyżej?
Ale fajnie się chciało. Może ja źle zrobiłem, bo ja celowałem w powietrzu, wiesz? I może to jakoś się odwzorowało na mnie.
A. To tepnij się do mnie, teraz ja spróbuję, bo już mam czternaście sekund do fulla. Tak widzę tam.
A ja dziesięć do ciebie.
Jeszcze jakaś tam fajna baziula stoi z żelaza i nie było.
No, a zobacz tam w stronę pustyni, jest taka mała klita.
W stronę pustyni.
W stronę hangarów, tak trochę i w prawo.
A, no widzę, widzę.
Taka ukryta trochę, ciekawa, nie? Akceptuj.
Mhm. Statek widać.
No.
Zakupię ammo do snajpy. Hmm. Dobra, dobra, masz itemy.
No.
To, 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 to. To, to, to. To, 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 to. I to. Dobra. Chyba klucze mi, chyba klucze mi nie wypadną, co?
Już ci się usuwam. No klucze tam, co to za problem? No dawaj, obserwuję. One, two, three, go.
Czekaj, tak, tak skoczę i tak, dobra. Dobra, no to trzecia próba. <laughs>
Opa, nie celuj w powietrzu.
Nie, nie doskoczę.
Kurde.
Kurde, jeszcze z pięć, sześć...
Coś ci wypadło.
Jak to mi wypadł plecak? A nie. Nie, nie wypadło mi nic.
<laughs> Nie, tak jakby... No, jest jakaś skrzynka. Nie wiem, co ci mogło wypaść.
Nie, nie wypadło mi nic.
Cały czy co?
A strzały może, wiesz? A, mięsko.
Właśnie.
Mm, ten. Y, a możesz jeszcze wyżej zrobić?
No.
Bo tam jeszcze z pięć sześć kratek dalej brakuje.
To... No to poczekaj.
Albo w sumie to mogłem zostać w domu, to bym już C cztery zrobił.
A to, no. Ale w sumie to jak chcesz, to już możesz ten, bo sześć kartek to wysokie nie trzeba robić.
No to, to powiem, to jest góra otwarta, a powiem tam na dół być zamknięte, bo chyba nie byliby tacy głupi, żeby to zostawić.
Ja się wkurzę, jak my spadniemy na dach i padniemy, nie?
Nie, chyba raczej... O, nie akceptowałeś, to dobrze. Czy tepnąć się do ciebie?
No, już możesz ten tepać.
Dobra.
Tylko jeszcze dwa razy machnę i możesz próbować. Takie fuj to jest, ci powiem. Nie wiedziałem, że tak wysoko będzie trzeba zrobić, żeby skoczyć.
No ja też nie. Kurde, gdyby było, to byłoby pewne, że za tamtą żelazną ścianą są skrzynki, to by się zmarnowało te trzy ceki, nie?
No.
A tak zmarnujemy, a tam pewnie będzie jeszcze jedna ściana albo i dwie i dupa.
Przykro by było. Zależy, w którą stronę to pójdzie. Aha, dobra, w tą. No to tepaj.
Fejmi.
Kurwa, petardowo jest. No to tak jakbyś patrzył z, do, z dołu, to myślisz, że jesteś nad tym domkiem, nie?
No. Tam na pewno jakieś fajne itemy są.
Tak to tak. No. Kurde, jak to wszystko widać z góry. Aż się ten już zaczyna się tak dokurczyć.
Dzień.
Ktoś spojrzy na tą rampę.
Mm, ale ma, mam laga.
<laughs> Wariaty powiedzą.
<laughs>
Od tego a, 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 kurwa, a, Afrykę jesteśmy już daleko, co?
Dobra, to skaczę.
Dawaj, próbuj.
<laughs>
Nie w tą stronę. <laughs> Już wiem, że tam chcesz biec.
A ten... A nie możesz zrobić yy, z drewna tego?
Nie, bo tu już jest ich granica.
Aha.
To jest na granicy nawet.
Trochę lipnie.
Poszedł.
No nie wierzę. Dwie kratki przed domem. Jeszcze wyżej troszkę.
To przynieś mi żelazo.
Dobra.
Zmasz się szybko ogarnij.
To ja robię cięcie. Dobra, skaczę.
O, jest! Jest! Nie wierzę!
To.
Ja kurwa nie wierzę!
To.
Kratka przed spadłem.
<laughs> To weź teraz ty chodź po tej ziomki, ja zeskoczę.
Ja. Już, już tak, tak leciałem, żebym wprost do tej dziury wleciał. Nie wierzę, naprawdę.
Kurwa, jakbyś się na drabinie zatrzymał. A ciekawy jestem, jak na domek skoczysz, czy padniesz.
No nie wiem właśnie, też.
Chyba ja, bo tutaj dużej różnicy nie ma, szczerze.
Ale ciężko tam się dostać.
Będziemy próbować, nie wiem, bo co nam zostało. Powiedzieć, tu to temu nie ma u góry odrodzenia na przykład.
Dobra, to... To już chyba będzie siódma próba teraz. <laughs> Ciekawe, czy się uda.
Teraz ja skaczę.
Dobra.
Ja ci i tam tu rzucę.
O, jestem. Myślałem, że padłeś, tak. Klękłeś. Dobra. Pozbierałem.
No. Już?
Mm. No. <laughs>
Adam Miłosz.
Nie dolecisz.
O kurde, ty! Minimalnie, ziom. Ja nie wiem, na czym się zatrzymałem.
Ale myślałem, że...
Ja chyba się zatrzymałem na tej ścianie tej od drabinki, co oddziela.
Ja już myślałem, że na dachu jesteś.
<laughs> Ja też. Ale to taka schiza, lecisz, lecisz w chuj dalej za budynkiem i się tak nagle cofasz, nie?
To trzeba... Trzeba jeszcze wyżej z dwie te.
Jo, to weź do rób. Ale czekaj, aż przyjdę, bo jakbyś padł gdzieś, to na razie się nie ruszy.
Oki.
Zawsze.
Próba sto dwadzieścia. Dawaj, skacz.
<laughs> Ja się boję. Cicho, tak trzeba jakoś.
Nie no skocz, bo ile to można. I leci.
O kurwa, spadłem. W środku byłem.
Ale były... Serio?
Padłem w środku, no.
Nie wiem. Jak pod w środku, jak widzę cię, na... jak leżysz na tym. A.
Ja w środku leżę.
Aha. To co, wpadłeś do środka?
Jo.
To trzeba na dach.
Ale nie drabinki, nie drabinki, nie dotknąłem. T P R, Szegi, dobuduj z dwie jeszcze.
Jeszcze? Ale nie ma tego, żelaza.
No kurwa. Albo ścianki zrób po prostu.
Te małe.
Hmm? A to czekaj, zaakceptuj, bo ja muszę ten. No najpierw tam być.
Mm. To chodź.
Idę. Idę albo nie idę. Kurwa, już prawie nasze było, nie?
O ja.
O, dobra, jesteś.
Poka- pokaż. A to ja zrobiłeś?
No, bo jak inaczej, inaczej się nie da.
Dobra, lecę. Już?
Mhm.
A zjebałem.
<laughs>
Jestem!
Jesteś?
Jo!
To tepnę się do ciebie.
Otwarte drzwi są. Nie, nie tapaj się jeszcze, bo muszę zobaczyć, co to jest.
Dobra, tam i tak mam tepy, to...
Ale chodzi o to, żebyś ceki poszedł zrobić i byś się potem do mnie tepnął tu do środka.
No to...
Tak.
No to jak będę u ciebie w środku, to broń też mogę wyjść, nie? No.
No dobra, dobra. Wszystko jest pozamykane, ale kurwa, petarda wbiłem, ty. Nagrałeś to?
Mhm. Wszystko jest.
O kurwa. Ale bajera.
No i teraz od razu lepiej. O, tu nawet jedne drzwi są otwarte. Czekaj, zeskanuję może. A, podwójne ściany są, czyli będzie najlepiej jebać tam w drzwi te, co pierwsze chyba są otwarte.
A nie, bo patrz, tu masz trzy drzwi obok, nie? To nie lepiej w te? I tak wszystkie jedno pewnie?
Czekaj.
To jest na wyjście, to jest do środka, to jest do garażu.
Dobra. No, to też tam wyjście. O, tylko ten mały kwadrat jest w środku, ten coś. W tym kwadracie małym.
Mhm.
Gdzie masz te trzy drzwi?
Tutaj.
Aha.
Tak wszystkie... Nie no, te dwie na pewno wypierdzieli.
Mhm. Tam co jest?
Może w garażu będą mieli skrzynki z zasilnikami tysiąc sto.
Podwójna. Dobra, to lecę do domu.
I opoceki.
Ja zrobię małą, małe cięcie i widzimy się, jak już zrobię C cztery. Dobra, blisko mamy trzy C cztery na razie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Masz? Masz, nie?
Mam... O Jezu, jak typek, zaraz... Po cichu idź. Nie ma go chyba. Tak to był już lato.
Może... Albo gdzieś po prostu na wyprawie jest. O, trzy rozwaliło. <gasps> O ja.
O. Ma coś w samochodach? Gówno.
Już nic nie ma. Nie ma nic.
Gówno. Też. W wkładzie coś jest?
Nie ma nic. Nie.
Easy jakiś. Dobra. Dobra.
Jacob jakiś, Syson.
Plantuj tu.
Flot, czekaj. Oj. Easy jakiś.
Dobra, dobra, plantuj.
To. Gdzie? Tu?
Nie. No to górny prawy.
Spoko, spoko.
Starszy bankowo. To jest taki labirynt pewnie idzie.
No nie wiem. Hm.
O, skrzynki coś. Jest, jest. <gasps> Jest! Jest!
Ja pierdolę, ile legend.
Kurwa.
Szukaj, szukaj deto, szukaj deto. Kurwa, już musieli się jakoś zamurować, żeby nikt na się nie wjebał.
Ile rzeczy, nie?
Masz deto?
Nie na razie. Ale jest w chuj ambera, w chuj wszystkiego w ogóle jest. Dobra, plantuj tu. Plantuję tu, bo tu są te, nie?
O.
Pewnie.
No, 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 no. I totem, totemu nie mamy. Szukaj totemów w skrzynkach od razu.
Czekaj, bo to zaraz jebnie tu. Jest. Skrzynki jakieś. Co jest? Tu. Dobra.
Autoryzuj.
Są jakieś totemy? Miruś, Marfi jakiś.
Szybko, zabuduję, zabudowujemy się. Dawaj, bierz jakieś byle jakie materiały. I dawaj się zabudować szybko.
Tylko trzeba totemy wyjebać.
Nie, na razie nie, bo ich nie ma na serwerze, ja?
No ale jak wejdę?
Dobra, się tu zabudowałem. Zabudowałem. Idę zamknąć wrota.
Dobra. Wszystko trzeba zaraz brać, bo... Dobra, ja zaczynam od maszyn. Biorę.
Bo tu na jedną cekę byśmy weszli.
Dobra.
Mm, Amber. Chyba takie najważniejsze na początek. Na razie nie niszcz.
E?
Mm-mm. Amber.
Dobra, tak, najważniejsze to sil- silniki wezmę.
No. dziewięćset tak nie bierz, nie?
W sumie, w sumie, w sumie to...
W ogóle.
O, żelazo, jest totem jeden.
Nie mieli to?
Drewno.
Tak. Trochę dziwne, nie?
Może gdzieś mamy schowane, wiesz?
Może ja...
Tu raczej biorę. Tu też nie, kół też nie brać, nie?
Mm-mm. Mam totemy.
Masz?
Dawaj, chodź rozpizgać szybko tamte.
tysiąc sto, dobra. Ja w sumie też mam jeden totem.
Pizga jeden na drugi. Ja mam cztery ogólnie.
Ale opłacalny, opłacalny rajd w chuj, co? <laughs> Jeszcze takiej bazy dużej nie rajdowałem.
No. No.
Dobra. Ja tu jeden totem postawię. To... A, już postawiłeś.
Jeszcze, jeszcze ten jeden.
Autoryzuj, autoryzuj. Autoryzuj.
A, masz, dobra. Spoko.
O Jezu, zajebiście. A ten dopiero wbił po czasie.
O ja.
Ten to ma timing, co?
No i to jak? Dobra, tak. Legendarka, kurtkę, czapkę, nie wiem.
Co mnie piecze? A. Ciepło.
To, to, to. dziewięćset to nie biorę, legendarka, legendarka.
Masz olejek?
Dobra, ja już lecę do domu itemy schować, bo już nie mam gdzie.
A set homa set ustaw ty.
Chyba, a nie, czekaj, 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 mam pomysł, mam pomysł.
No.
Yy, weźmiemy dwa, weźmiemy dwa samochody, żeby dojechać do domu.
Samochodami?
Na razie.
I on, on piątym pojedzie. Znaczy on trzecim.
Piątym.
<laughs>
Trzeba wziąć ten, co ma najwięcej tego. Schowane. Znaczy miejsca. A, dobra, to ja ogarniam żółty. Tylko z tego żółtego trzeba powywalać parę rzeczy. Bo jakieś gówna sobie widzę. Ja no, z rajdu jestem zadowolony. Bardzo.
No. I tak no, trzy cechy, że no wyszło taka baza.
No.
A ile prób było do skoku, to... <laughs>
Ale udało się.
No.
Tak. To tu, dobra. Lecę, lecę. Ogarniać dalej.
Węgla biorę, bo ten...
User joined your channel.
Bo nie mamy.
Cześć, nagrywamy.
Siema.
No, już jest po wszystkim, zrajdowaliśmy.
To dobrze.
A wiesz jakie dropy? O jest.
Da co?
Nie no, niestety nie. W sumie może gdzieś w jakimś zakamarku mają. Ale na razie nie mamy.
Mhm. Tepnij się do nas.
Dopiero wchodzę.
To ja już po jeden lecę.
Chyba że nie chcesz. A zębatki sto czterdzieści brać, czy nie? No w
Nie, mam tego dużo.
Coś mamy.
sumie to mamy.
Do samochodu i do kłada.
No w sumie...
Ale szafek teraz. Patrz jaki tu jest.
W sumie i racja.
Tu masz te zielone.
Czekaj, bo ja idę zanieść.
No też.
A ile żelaza będzie z rozwalenia tej bazy?
No.
Mhm.
Wiesz co to jest za baza Rafałta? To na pustyni na drugich hangarach była. To wiesz, taka ogrodzona i taki jakby grzybek u góry.
Taka bardzo duża.
Dobra, węgiel tutaj.
Ale...
Czerwony tu.
Jak tu jestem, to jeszcze nie mogę w to uwierzyć, że ona taka łatwa była.
Bo jak gdyby nie było otwarte u góry, nie? To byśmy mieli ciężej z dostaniem się.
No.
Jedna ceka więcej by poszło. Tak to chociaż do totemu wyszliśmy.
<laughs> A ile żelaza już mamy? O, beton wezmę, bo będziemy tam mur robić u nas.
No.
To się przyda. Na pewno.
Trochę Rafał, zaraz się tam tepnę.
O, strzały wezmę. Po co robić? Tak, drewno. Hmm.
Miłosz sobie zrobił e, czapkę, znaczy ten e, hełm.
O Jezu. Nie pytaj, co z tym.
Wiesz ile, ile razy
I
Wiesz ile skoków?
próbowaliśmy tam skakać?
No zobacz na odcinku, nie?
No.
Dobra, tepam. Mamy pięć, tepaj, Rafał.
to zobacz.
Tak, tak. Dobra, już jeden samochód jest pełny, teraz będę ładował na w drugi. Ten też pewnie będzie miał dużą pojemność. A, chuja. Ten. Ten ma troszkę większą.
Macie jedzenie jakieś?
Zobacz po skrzynkach, pełno pewnie tego jest.
Mm, nie wiem.
Dobra, samochód drugi jest już załadowany.
Dobra, tu mam beton. Trzy samochody można załadować, nie?
No. Tylko że mało, mało miejsca mamy trochę, no ale...
Jakieś dziwne. Ale zawsze coś.
Dobra, już trzeci samochód ładuję.
Ja pierdzielę, ile skrzynek.
No.
Ryby jakieś fajne, co?
Trochę jest.
Takich syfów nie bierzcie, nie, nie, nie opłaca się.
Ja tam żelazo biorę i czerwone.
No.
A te poison trap, yy, to chyba wezmę, tak? Bo dwie są akurat.
A co to jest?
E, miny, tak jakby.
O, węgiel.
Hmm?
A, to, no możesz wziąć.
Miny tylko dają zatrucie, nie? One nie wybuchają.
To bierz, bierz.
Ile ammo? O ja pierdzielę.
Hmm. A ile kluczy jest?
Szafki będziemy mieć.
Dobra, idę zanieść. Tak, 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 tak. Już powoli się kończy miejsce w samochodach.
Więcej ammo się nie dało? <laughs>
No, już nie ma miejsca.
A już trzy załadowałeś?
No, trzy załadowałem.
To są części do samochodu, możesz się zamontować. Ile betonu.
Hmm. Silnik jaki, e, tam.
Hmm. I co ma coś ciekawego? Halo, halo.
Ładuję ile da. Już nie ma miejsca. Um.
O, złoto. O, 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 o. Tego właśnie mi było trzeba.
<laughs> Zgubił przy skakaniu. Ej, w craftingach jeszcze macie, nie? Ogólnie.
Mhm.
Rzeczy. Tu jeszcze są dwie skrzynki.
W sumie.
Ej, bursztyn! Bierzcie.
No to wiesz, bo już miejsca nawet nie mam.
A nie krzycz. No właśnie.
Nie ma miejsca.
Zresztą wiesz, ile bursztynu wziąłem? Z pięć staków od nich.
No to dobrze. No, prawdopodobnie skałki rozwalę i tyle dropu.
Hmm. To co, chyba jedziemy? To wszystko ten, co?
O, opróżniliście o, obok totemów te szafki?
Obok totemów? Ja nie.
Mhm. No to opróżnij.
Znaczy ja już nie mam miejsca, nie?
No.
Ogólnie, no. A tu już widzę, że jest w sumie dużo jeszcze żelaza. Tu by się...
No to ja i tak jeszcze raz tam idę.
No w sumie też stepem do domu. Jeszcze raz ten...
No.
Pewor? Podłączony?
To nie jest prawdziwy.
Może, może jakaś podróba.
Na pewno podróba. No kurwa ma czterech znajomych.
A, no to na pewno. Hm. Oki. Trzeba się odłożyć. A jeszcze zostały nam dwa deto, więc będzie można,
No i teraz mamy ober, to tylko tłuszcz dorobić.
coś można pierdyknąć.
A wy aut nie bierzecie?
Bierzemy, ale to zaraz. Ale tylko, żeby...
Jeszcze bazę trzeba rozjebać, pamiętaj.
No właśnie.
O kurwa.
Co?
Ty, patrz, kto napisał. A w sumie nie było go na totemach, nie?
No nie.
No właśnie, to kurwa myślę, że się zlękłem trochę.
No ja też.
Kurwa. Ten tak mnie zmyla zawsze. Jak oni mieli tu te A F K zrobione. A tu ile betonu. Będzie trzeba robić.
Dobra, <clears throat> odłożę rzeczy do końca i kończę odcinek. Bo już w sumie nawet długo trwa. Za długo.
Ej.
Co?
To wyskoczycie? Typek jest.
Gdzie?
Tepajcie tutaj. Szybko. Wyszedł.
Gdzie wyszedł?
Tutaj do domku chyba. Chowałem. W totemach.
Fejmi.
Cicho, cicho.
Przyjmij.
A to ty, kurwa, weź mnie nie strasz.
To ja.
Ja pierdolę.
Aha.
Ale się zesrałem, jak on otworzył, nie? <laughs> O. Kurwa.
Dobra, to jak już prawie wszystko zebraliśmy, to kończymy odcinek, co?
No.
No dobra, no to jeżeli wam się podobał odcinek, za te rajdy, za te próby dostania się do domu, to chyba należy się jakaś łapka, więc łapkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i do następnego odcinku. Pa, pa.